Panie Krzysztofie, na początku wszystkiego najlepszego z okazji 25-lecia w Polsacie.
To dziękuję bardzo, właśnie skończyłem pierwsze 25 lat i teraz zaczynam drugie.
Jesień w Halo tu Polsat, czyli porządki jesienne i nowa współprowadząca, czyli pani Ewa Wachowicz. Jak pan zareagował na tą propozycję?
To zmiany są potrzebne po to, żeby też odświeżyć formułę, żeby była nowa energia między prowadzącymi, żeby to jeszcze było ciekawsze, więc ja absolutnie rozumiem tę prośbę naszej dyrekcji, żeby te pary troszkę inaczej wyglądały. Robimy badania, zawsze staramy się, żeby widzowie byli jeszcze bardziej zadowoleni i na pewno to też będzie nasze doświadczenie nowe. Dla Pauliny prowadzenie z Tomkiem, dla mnie z Ewą, no bo to nowa energia, nowa ciekawość też siebie nawzajem. Będziemy za sobą tęsknić, więc to nie jest jakiś rozwód, bo za 2 tygodnie mamy wspólny taniec z gwiazdami, oczywiście festiwale, sylwestry, koncerty, tak jak zawsze. Natomiast myślę, że to będzie bardzo ciekawa sytuacja. Ewa prowadzi arcyciekawe życie. O, ma koronę najpiękniejszej, zdobyła koronę wulkanów ziemi, podróżuje, zdobywa nowe szczyty, nie tylko te geograficzne. Prowadzi bardzo ciekawe życie i myślę, że to także będzie miało swój ślad w naszym programie. Z Ewą znamy się od bardzo dawna. Ja znam Ewę od pierwszych dni mojej pracy w telewizji, a co ciekawe, Ewa pracuje w telewizji Polsat od pierwszego dnia telewizji i wcześniej prowadziła, była kimś w rodzaju spikerki pierwszej w telewizji Polsat. Potem zaczęła się jej przygoda z gotowaniem, więc trochę powrót taki jej do źródeł. No i się bardzo cieszę, bo kiedy szykowaliśmy się do programów i Ewa gotowała w czasie moich dyżurów, to siedzieliśmy razem w charakteryzacji i zawsze gadaliśmy, plotkowaliśmy, przyznam, gadaliśmy o świecie i zawsze to była bardzo przyjemna rozmowa, więc cieszę się, że taką partnerkę dostałem na ten sezon.
Czyli też tak naprawdę częściej będzie można pana zobaczyć w kuchni.
Mam nadzieję, że Ewa parę mi tutaj myków sprzeda, dlatego że ja w ogóle lubię gotować i moja żona lubi, kiedy ja gotuję. Uważa to za bardzo męską czynność, więc będę podpytywał Ewę o różne kulinarne myki, więc na pewno skorzystam z jej wiedzy.
Świeża krew wchodzi do Halo tu Polsat, czyli nowa pora, Ola Filipek i Olek Sikora. Jak jako zespół zareagowaliście na nowy drużynę?
Po prostu super. No ja jak Tomka poznałem, to od razu go polubiłem. Mamy bardzo dobry z Tomkiem przelot, ale przyznam, że kiedy podglądałem konkurencję, kiedy prowadził w konkurencyjnej stacji Poranne Pasmo, to zawsze mówiłem, ten chłopak powinien być u nas, to jest właściwy człowiek na właściwym miejscu. I potem jak go poznałem, zawsze mieliśmy dobry flow, bardzo ciepło przyjęliśmy Tomka i Olę, bo ja Oli zawsze to mówiłem, że ona ma w sobie taki czar, ma w sobie taką magię, jej się słucha, koncentruje na sobie uwagę, ale ma też takie, oprócz tej magii w sobie i tego czaru, ma też taki urok i ciepło. Takie radiowe ciepło, bo radio to jest taka trochę sztuka mówienia człowiekowi bardzo blisko i bardzo intymnie. I uważam, że to jest super wybór. Będziemy mieli dwie, można powiedzieć, nowe pary, no bo Paulina z Tomkiem i Ola z I Ola z Aleksandrem. I cieszę się, że Aleksander dostał szansę poprowadzenia programu. Robił to wcześniej w konkurencji, także bardzo fajnie mu to szło i gratuluję mu, że będzie z nami w roli prowadzącej.
Dla niego też duże wyzwanie, bo taniec z gwiazdami za chwilę, więc i na parkiecie i za chwilę wskoczy na kanapę Halo tu Polsat. Chciałbym zapytać się o taniec z gwiazdami, bo jest 11 par. Czy będzie to 12. para?
Nie wiem tego jeszcze. My też z Pauliną dochodzimy do tej pracy zespołowej dopiero w poniedziałek, bo teraz szykujemy Halo tu Polsat. Jeszcze mamy 2 tygodnie do pierwszego odcinka, więc prowadzący trochę później dołączają do zespołu niż cała reszta. Także tego nie wiem.
Czy prowadzący są przygotowani, kiedy prowadzą różne eventy, czy Sylwester, czy jakieś festiwale, na różne sytuacje, gdzie w reżyserce może dostać informację, że nagle musi być przerwana transmisja, tak jak było przy konkurencyjnej stacji, kiedy dostali informację o tragicznej informacji o śmierci pana Stanisława Sojki. Czy prowadzący są przygotowywani na takie sytuacje?
Nie wiem, czy są przygotowani, ale ja zawsze jestem i staram się przewidzieć troszkę jak w szachy, czyli 3-4 ruchy do przodu, jak w grze, co się może wydarzyć. I staram się być przygotowany na każdą ewentualność. I mieliśmy takie sytuacje, kiedy przerywaliśmy program z powodów pandemii, z powodu rządowych ograniczeń, jakby w trakcie trwania programu to się wydarzyło i to przekazywaliśmy. Różne rzeczy mogą się stać. To było ogromne nieszczęście, co się wydarzyło, straszna rzecz, ale też mogą się zdarzyć rzeczy jakby nie tylko ludzkie, ale techniczne. Może paść oświetlenie, światło, prąd, różne rzeczy się dzieją, ale także mogą się dziać rzeczy ważne na arenie Polski czy międzynarodowej. Musimy być na to po prostu gotowi i ja zawsze jestem gotowy. Ale także kiedy na przykład prowadzimy Sylwestra, to zawsze jest to odliczanie, które na ogół ja prowadzę, czyli ta północ musi być o północy. To na przykład nie mam jednej słuchawki, mam dwie słuchawki, mam jeszcze z tyłu ukryty zegar, no bo to nie może być 6 sekund wcześniej albo później zacząć się nowy rok. Więc także się ubezpieczam i właściwie mam wrażenie, że na każdą ewentualność jestem zabezpieczony i mam to wszystko przemyślane.
Na koniec chciałbym się zapytać, jak pan godzi te wszystkie swoje prace w Polsacie, ale także te wszystkie akcje reklamowe, bo ostatnio mogliśmy pana zobaczyć w jednej z sieci supermarketów.
<laughs> Przyznam, że ograniczyłem moją aktywność pozatelewizyjną bardzo. Skupiłem się na telewizji i na takich rzeczach, które można powiedzieć są reklamowe albo socialowe. Natomiast ograniczyłem różnego rodzaju wydarzenia, eventy, dlatego że mam dwójkę małych dzieci. I ten czas staram się, żeby dla mnie z nimi jest święty. I tak mi się udało pogodzić pracę w telewizji, system wracania z pracy. Nie wiem, kiedy nagrywam demakijaż, to zawsze kończę tak, że o 16 już jestem w domu, jestem z dziećmi.
Kiedy mam coś po południu, to staram się wydłużyć te poranki, żeby ta przerwa, kiedy nie jestem z nimi, była jak najmniejsza. No bo bycie tatą to jest największa odpowiedzialność w życiu i nie ma nic ważniejszego, ale przyznam, że udaje mi się to pogodzić z pracą telewizyjną i przez to te ograniczenia dotknęły moich prac pozatelewizyjnych i to mocno, ale się czuję z tym szczęśliwy, bo no, te dzieciaki to jest największe szczęście.
Panie Krzysztofie, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję także. Do miłego.
Wszystkiego dobrego.